Przed Państwem stanąć. W paru słowach postaram się opowiedzieć, mam nadzieję przejrzyście, o czym tą Traviatę robimy. Z Adamem, z którym pracowaliśmy już parę razy, bardzo dobrze nam się pracuje. Zadaliśmy sobie na początku pytanie, co oznacza Traviata dzisiaj, bo z tą ogromną tradycją, jaka Traviata w sobie niesie. I żeby nie opowiadać zbyt długo o, o kolejnych etapach naszej pracy, La Traviata, czyli ta, ta zbłąkana. Przesunęliśmy punkt ciężkości naszej interpretacji z warstwy obyczajowej, która już dzisiaj zblakła i odeszła w drugi, drugi plan, na warstwę egzystencjalną. Dla nas Traviata jest osobą, która nie może sobie znaleźć miejsca w bardzo skomplikowanej rzeczywistości, nie może zrealizować swojego marzenia o y, wielkiej miłości, bo tak świat został y, urządzony i czuje się, zgodnie z tytułem, zagubiona w tej niebywale bogatej rzeczywistości y, współczesnej, dokładnie tak jak my wszyscy. Czyli opowiadamy historię w gruncie rzeczy symboliczną czy metaforyczną o sytuacji każdego z nas, który w jakiś sposób się sprzedaje. Albo sprzedaje swoją wiedzę, albo sprzedaje swój wolny czas, albo sprzedaje swoją osobowość, albo sprzedaje swoje marzenia i, i y, potrzeby. Czuje się zagubiony w płynnej rzeczywistości, jak mówi y, Zygmunt Bauman, nie ogarnia swoim umysłem tej, tej, tej rzeczywistości, zderza się z nią nieustająco, jest wykorzystywany na różne y, y, sposoby i nie może w tej rzeczywistości zrealizować swoich marzeń, tak jak Traviata nie może zrealizować swojego marzenia o miłości w świecie, w którym podstawowe przykazanie, jakie ciągle wyznajemy, czyli przykazanie miłości bliźniego, już w gruncie rzeczy jest nierealizowane na co dzień w stosunkach między ludźmi. Czyli jest to taki okrutny świat, my się odwołujemy tutaj do, w cudzysłowie oczywiście, do współczesnego świata celebrytów. Ciągle nam rzeczywistość przynosi przykłady, czy Whitney Houston, czy Michael Jackson, czy, czy inni, ale to się również i dotyczy yy, tak naprawdę każdego z nas. Ciśnienie rzeczywistości, jaka nas otacza, jest tak ogromne, że nie dajemy sobie z tym yy, do końca yy, rady. Mówiłem o tej warstwie obyczajowej, że ona zblakła w tym sensie również, że jeżeli się wczytamy bardzo precyzyjnie i głęboko w libretto opery, to z tego, co było punktem wyjścia, czyli z Damy Kameliowej, cały ten świat kurtyzan, domów publicznych, tej warstwy obyczajowej szokującej w czasach, kiedy Verdi napisał swoje arcydzieło. To w gruncie rzeczy w libretcie, które zostało w stosunku do oryginału ze względów obyczajowych w tamtej epoce uproszczone, w libretcie w gruncie rzeczy o całej tej warstwie jest najmniej, albo właściwie nic, czyli już sam Verdi, zgadzając się na taki kształt libretta, przesuwał akcent ze strony obyczajowej na dramat człowieka, na dramat, dramat e, Violetty. E, Dwa słowa o, o, o scenografii. Jest e, to dla nas dramat rozgrywający się w pierwszym i w trzecim akcie w tym, co nazywamy dzisiaj przestrzenią publiczną, czyli w przestrzeni, której wszyscy się spotykamy, całe społeczeństwo się spotyka. E, Mamy do czynienia z, z czymś w rodzaju spotkania ni to celebrytów, ni to takiego high life society, czy czegoś w rodzaju święta. Tam w podtekście, jak Państwo wiedzą, cały czas jest, jest karnawał. Natomiast akt drugi i czwarty, rozgrywający się w prywatnym domu Violetty, jest jakby ucieleśnieniem jej marzeń o, ucie- o ucieczce od tego świata, w którym ona jest zmuszona żyć. To jest tyle.